Wielki finał pierwszego sezonu Ahsoki, bo chyba po zakończeniu ósmego epizodu możemy bezpiecznie założyć, że na jednym sezonie się nie skończy, już za nami. Tradycyjnie zatem, jak co tydzień, przeanalizujemy sobie dokładnie tropy fabularne, teorie i ciekawostki z najnowszego odcinka serialu. Myślę, że nie ma co przedłużać wstępu, więc bierzmy się do roboty. Odcinek zaczynamy od jakiegoś rodzaju transcendencji Morgan Elsbeth, która wchodzi na wyższy poziom rozumienia magii sióstr nocy. Ostrze, które tworzą dla niej trzy matki, nazwane zostaje mieczem Talzin. To zapewne hołd dla matki Talzin, przywódczyni sióstr nocy na Dathomirze, a także matce Mola i Savage Opressa, którą znamy z Wojen Klonów. Do Morgan Elsbeth jeszcze potem wrócimy, a póki co skupmy się na Ezrze, Sabine i Ahsoce. Na pokładzie T sześć Ezra tworzy dla siebie nowy miecz świetlny, a cała ta scena to jedna wielka kopalnia nawiązań. Kiedy Ezra i Sabine wspominają Kanana Jarrusa, Uyang określa go mianem Caleba Dume'a. Jeśli ktoś nie oglądał seriali animowanych, no to mógł się w tym dialogu troszeczkę zgubić, zatem śpieszę z wyjaśnieniem. W dużym skrócie Kanan to imię, jakie Caleb przybrał po rozkazie sześćdziesiąt sześć i upadku zakonu Jedi. Taka nowa tożsamość, która miała uchronić go przed prześladowaniami ze strony Imperium. Oczywiście wiele lat później, po tym jak dołączył do rebelii, z czasem i tak wydało się, że jest on rycerzem Jedi. Aczkolwiek mimo tego, że jego przykrywka została spalona, pozostał przy imieniu Kanan. Uyang znał mistrza Bridgera, gdy ten był jeszcze padawanem, zatem nic dziwnego, że dla świątynnego droida to zawsze będzie po prostu Caleb Dume.
Who taught you how to build a lightsaber anyway?
Kanan Jarrus.
Clever boy Caleb was, very curious. A little shy, perhaps. Those were troubling times.
Uyang wspomina też, że odnosił wrażenie, że Caleb był skryty, ale jednocześnie dodaje, że może to ze względu na trudne czasy, w jakich przyszło żyć chłopakowi. Droid ma oczywiście na myśli wojny klonów, w których Caleb, podobnie jak Ahsoka, walczył już jako nastolatek, co widzieliśmy chociażby w pierwszym odcinku Parszywej Zgrai. Kolejnym nawiązaniem do animacji jest natomiast emiter nowego miecza świetlnego Ezry, który jest dokładnie taki sam jak ten używany wcześniej przez Kanana. Z kolei ten tekst
The blade emitter's too narrow.
nawiązuje zapewne do faktu, że miecze świetlne w Rebeliantach były o wiele cieńsze od swoich odpowiedników w innych produkcjach. W ten sposób chciano w animacji oddać hołd pierwszym szkicom koncepcyjnym Ralpha McQuarriego do Nowej Nadziei, na których ostrza były bardzo cienkie. W tej samej scenie dowiadujemy się nareszcie, dlaczego drogi Ahsoki i Sabine się rozeszły.
Tano obawiała się, że po zniszczeniu Mandalory przez Imperium Sabine będzie chciała szkolić się w technikach mocy głównie dla zemsty. A to oczywiście droga ku ciemnej stronie. Warto wspomnieć, że z podobnych powodów Tano odmówiła przecież przyjęcia Grogu, tłumacząc Dinowi, że wyczuwa w dziecku gniew, który czyni jego ewentualne szkolenie bardzo niebezpiecznym. W obu tych przypadkach Ahsoka nie miała jednak racji, bo kierował nią strach. Strach wynikający z traumy, jaką było przejście Anakina na stronę Sithów. Po wydarzeniach w świecie między światami i pogodzeniu się z przeszłością oraz dawnym mistrzem, Ahsoka uporała się jednak z tymże strachem, dlatego zapowiada Sabine, że już zawsze będzie u jej boku.
He always stood by me, even when no one else did. That's why, no matter what happens next, I'm going to be there for you.
W tym dialogu Tano nawiązuje również do wydarzeń z wojen klonów, których następstwem było jej odejście z zakonu. Bo gdy mówi, że Anakin wspierał ją w czasie, gdy wszyscy inni się od niej odwrócili, to ma na myśli niesłuszne oskarżenie ją o przeprowadzenie zamachu bombowego w świątyni Jedi. Skywalker był nie tylko jedynym rycerzem, który bezgranicznie wierzył w wersję Ahsoki, ale i przeprowadził też na własną rękę śledztwo, którego rezultat oczyścił padawankę z zarzutów. Mega podoba mi się to, że relacja Ahsoki z Anakinem znajduje swoje odbicie w relacji Ahsoki z Sabine. Mając na uwadze, jak ważną postacią w życiu Tano był Skywalker, trudno było mi wyobrazić sobie poruszanie wątku stawania się przez Ahsokę mistrzynią bez udziału Anakina. W rozmowie Ahsoki z Sabine dostaliśmy też nawiązania do upadłego zakonu. Słowa Tano o roli miecza świetlnego w byciu rycerzem to praktycznie kropka w kropkę przemyślenia Cala Kestisa.
Being a Jedi isn't about wielding a lightsaber.
All I do know is having a lightsaber isn't what makes you a Jedi.
Podobnie sprawa ma się z tą sentencją, która również przywodzi na myśl sympatycznego rudzielca.
Trust in the Force.
Trust only in the Force.
Po tym jak T sześć zostaje uszkodzony przez atak TIE Fighterów, Ahsoka, Ezra i Sabine docierają do sanktuarium Sióstr Nocy na wierzchowcach. Thrawn zaś kompletuje w tym czasie grupę uderzeniową szturmowców, która ma opóźnić naszych bohaterów. Ciekawe jest to, że żołnierze ci zgłaszają się do tej grupy na ochotnika, mimo że wiedzą, że oznacza to, że zostaną zostawieni na Peridei na zawsze. Ten motyw wydaje się jednak zgodny z tym, jak Thrawn przedstawiany był nieraz w książkach, a więc jako dowódca, który dba o swoich żołnierzy, a ci odpłacają mu się bezgraniczną wręcz lojalnością. Fakt, że pilotów TIE Fighterów, którzy zginęli wcześniej atakując T sześć, Thrawn z miejsca nakazuje odznaczyć w oficjalnym raporcie, pokazuje, że życie żadnego żołnierza nie zostanie przez niego zapomniane. Wspomniana grupa szturmowców jest o tyle istotna, że potwierdziła nam wcześniejsze podejrzenia, że żołnierze Thrawna będą wskrzeszani z użyciem magii trzech matek.
Zatem, mimo że Ahsoka, Sabine i Ezra zabijają szturmowców, to ci wracają po chwili jako żywe trupy. Podobało mi się to, że dosłownie część z nich zachowuje się jak zombie. Wiecie, włóczy nogami po ziemi, wydaje jakieś niezrozumiałe jęki, a jedyny sposób na ich wyeliminowanie to oczywiście zniszczenie mózgu. Przyznam szczerze, nigdy chyba nie spodziewałbym się, że motyw z książki Szturmowcy Śmierci, gdzie zombie szturmowcy pojawili się bodajże po raz pierwszy w tym uniwersum, zostanie zrealizowany na ekranie. Warto tutaj też podkreślić, że sam termin zombie wywodzi się z praktyk voodoo i oznaczał osobę zniewoloną, osobę ślepo, nieświadomie wykonującą polecenia kogoś, kto ją kontroluje. I szturmowcy nocy są właśnie takim miksem tej pierwotnej definicji zombie z tą, którą znamy z kultury popularnej, czyli żywego trupa. Bo magia sióstr nocy, która ożywia martwe ciała, przywodzi na myśl voodoo właśnie. Już w Wojnach Klonów mieliśmy przecież motyw, w którym matka Talzin korzysta z laleczki voodoo, raniąc w ten sposób hrabiego Dooku. Także wszystko to się łączy. No dobra, ale wróćmy do fabuły odcinka. Sami martwi szturmowcy to rzecz jasna za mało, by powstrzymać naszych bohaterów, stąd też Thrawn wysyła do walki samą Morgan Elsbeth. Zwróćcie uwagę, że kiedy admirał mówi
For the Empire.
to Morgan odpowiada na to w taki oto sposób.
Down
Bo sojusz sióstr nocy z Thrawnem należy do bardzo nieoczywistych. Morgan jest w końcu jedną z nielicznych ocalałych masakry sióstr na Dathomirze. Masakry, której dokonali podczas wojen klonów separatyści na rozkaz samego Dartha Sidiousa, a więc późniejszego imperatora. W książce Jedi Battle Scars inna ocalała siostra nocy, Merrin, uważa, że chociaż to nie imperialiści doprowadzili do masakry na Dathomirze, to bez wątpienia imperium jest duchowym spadkobiercą tych, którzy siostry zniszczyli. Morgan może myśleć podobnie, stąd hasło „Niech żyje imperium” raczej <laughs> nigdy nie przejdzie jej przez usta. Kiedy Morgan walczy z Ahsoką, Sabine i Ezra podejmują próbę dostania się na pokład Chimery, co kończy się częściowym sukcesem. Nim jednak to nastąpi, wcześniej oboje pokonują tak zwanych szturmowców śmierci, a więc imperialnych komandosów. To o tyle ważna scena, że w niej po raz pierwszy widzimy, jak Sabine świadomie używa mocy, przyzywając do ręki miecz świetlny. Ta scena przypomina trochę tę z Imperium kontratakuje i Luke'iem w jaskini Wampy. Tak jak dla wciąż będącego nowicjuszem Luke'a przyzwanie ostrza było wyzwaniem, tak samo jest nim dla Sabine. I w obu tych scenach to przełamanie pewnej bariery w korzystaniu z mocy ratuje życie naszym bohaterom.
Analogia raczej nieprzypadkowa. Sabine odblokowuje zatem nareszcie swój potencjał w mocy. Proponując, że pomoże Ezrze przeskoczyć na pokład Chimery, korzysta tak naprawdę z lekcji udzielonej jej wcześniej przez Ahsokę, a więc pokłada całkowite zaufanie w mocy. Ten moment może tak naprawdę zaważyć o losach całej galaktyki. Bo chociaż Sabine i Ahsoka pozostaną na Peridei, to powrót Ezry, uznanego przez wielu za od dawna martwego, może przekonać Nową Republikę do przygotowania się na wojnę z Thrawnem i jego imperium. Swoją drogą Ezra przebierający się za szturmowca to klasyczny Ezra z Rebeliantów. Widzieliśmy w końcu podobną akcję w wykonaniu Bridgera w animacji. Sama Sabine ostatecznie decyduje się zostać na Peridei i pomóc otoczonej przez Morgan i szturmowców Ahsoce, co też fajnie łączy się z ich wcześniejszą rozmową, w której Tano przyrzeka, że zawsze będzie u boku Sabine. Nareszcie są one mistrzem i uczniem z prawdziwego zdarzenia i naprawdę mogą na siebie wzajemnie liczyć. Podoba mi się to, że Sabine korzysta jednocześnie z miecza świetlnego i blastera, co trochę przypomina jedną z postaw, jakich Cal Kestis używa w Jedi Ocalałym. Mam nadzieję, że styl walki Sabine będzie właśnie takim pomostem pomiędzy byciem Mandalorianką a Jedi. Ostatecznie nasze bohaterki pokonują Morgan i wskakują na pokład T sześć, żeby gonić Thrawna. Na to, jak się okazuje, jest już jednak za późno. Thrawn od początku zakładał, że Ahsoka jako uczennica Anakina obierze podobną strategię do swojego mistrza. Więc wszystko potoczyło się zgodnie z planem admirała. No, a przynajmniej tak mu się wydaje. Myślę, że ten jego monolog do Ahsoki to taka zapowiedź upadku Thrawna, bo pycha, jak wiemy, kroczy przed upadkiem.
I know you because I knew your master. I concluded your strategies would be similar. One wonders just how similar you might become.
Thrawn sugeruje tutaj, że Ahsoka może pójść w ślady Anakina i przejść na ciemną stronę. Wydaje mu się, że naciska na czuły punkt Tano, ale nie zdaje sobie sprawy, że Jedi jest już ponad to. Mówi też, że zwycięstwo należy do niego, ale jednocześnie nie wie, że Ezra wraca do galaktyki razem z nim. Także między wierszami ta scena już zwiastuje nam porażkę Wielkiego Admirała. To, co następuje po ucieczce Thrawna, zdaje się być jeszcze ciekawsze. Otóż mamy tutaj całą masę nawiązań do trójcy z Mortis, ale po kolei. Wypadałoby najpierw pokrótce wytłumaczyć tym, którzy Wojen Klonów nie oglądali, czym w ogóle Mortis jest. Otóż to planeta ukryta przed resztą galaktyki, na której przez tysiąclecia żyły trzy niezwykle silne w mocy istoty. Ojciec, syn i córka. Byli oni tak potężni, że mogli zniszczyć całkowicie równowagę pomiędzy dobrem a złem we wszechświecie. Dlatego ojciec uwięził siebie wraz z dziećmi, będącymi odpowiednikami jasnej i ciemnej strony, na wspomnianym Mortis, tak by nikt, na przykład Sithowie, nigdy nie mógł wykorzystać ich potęgi.
There are some who would like to exploit our power The Sith are but one. Therefore it was necessary to withdraw from the temporal world and live here as anchorites.
As a sanctuary?
And a prison.
W czasie wojen klonów ojciec zwabił na planetę Anakina, Obi-Wana i Ahsokę, chcąc, by Skywalker zajął jego miejsce i jako wybraniec kontrolował równowagę pomiędzy synem a córką. Ostatecznie jego plan okazał się tragiczny w skutkach, gdyż syn postanowił przeciągnąć Anakina na ciemną stronę, a następnie uciec wraz z wybrańcem z Mortis. W dużym skrócie, w wyniku tych wydarzeń Ahsoka straciła życie, a córka jako personifikacja dobra oddała swoją życiową energię, by przywrócić Tano do żywych. To ważne, bo sowa, którą widzimy w finale Ahsoki, to Moraib, tak połączony duchowo z córką, który od czasu wydarzeń na Mortis czuwa nad uczennicą Anakina. Sówkę widzieliśmy wcześniej zarówno w Wojnach Klonów, jak i Rebeliantach. Prawdopodobnie to widok sowy sprawił, że Ahsoka uznała, że to, co wydarzyło się na Peridei, było konieczne, a powrót Ezry pozwoli ostatecznie powstrzymać Nowej Republice Thrawna. Co jednak równie ważne, ujęcie z Baylanem przedstawia nam Skolla stojącego na ogromnym pomniku trójki z Mortis. Uwagę zwraca to, że pomnik córki jest zniszczony, ale szczerze powiedziawszy trudno orzec, czy to naturalne zniszczenia, czy może są one celowe. W Wojnach Klonów ojciec twierdził, że przybył na Mortis, by ukryć swoje dzieci przed galaktyką, ale nigdy nie mówił, skąd on i jego potomstwo pochodzi. Możliwe więc, że pierwszym domem ojca, córki i syna była właśnie Peridea. Warto tutaj podkreślić, że wspomniana trójka zginęła podczas wojen klonów, więc to nie oni wzywają Baylana. Ale skoro z Peridei wywodzi się i ta trójca, i magia sióstr nocy, to możliwe, że inne, równie tajemnicze i potężne w mocy istoty również tę planetę zamieszkują. Trudno też nie odnieść wrażenia, że mamy tutaj bardzo symboliczne przedstawienie Baylana. Nieprzypadkowo raczej stoi on na pomniku ojca, jakby sam miał dbać o równowagę. Równowagę pomiędzy jasną stroną Ahsoki i mrokiem Shin. Tak jak ojciec tę równowagę utrzymywał pomiędzy synem a córką. Jestem mega ciekawy, w jakim kierunku ten wątek podąży, bo że dostaniemy drugi sezon, to raczej możemy być pewni. W końcówce odcinka widzimy też, jak Thrawn dociera na Dathomirę. Zastanawiam się, czy te pojemniki zabrane z katakumb na Peridei nie skrywają może sióstr nocy, bo wcześniej Ezra zdradza nam dość ciekawą wskazówkę.
Look, Thrawn found this place. He woke up the witches, rebuilt his starship.
Bridger twierdzi, że Thrawn wybudził trzy matki. Możliwe, że były one w jakimś stanie hibernacji, podobnie jak podległe im siostry nocy, i że teraz wszystkie zostaną wybudzone na Dathomirze. Scena zamykająca finałowy epizod nawiązuje zarówno do piątego odcinka, jak i wydanego właśnie komiksu. Sabine wyczuwa Anakina, choć nie może go zobaczyć, i określa go cieniem pośród światła gwiazd. Piąty odcinek nosił tytuł Wojownik Cienia i odnosił się do Anakina właśnie.
Zakładam, że cień pośród świateł gwiazd ma w przypadku Anakina nawiązywać do roli wybrańca, tego, który przywrócił równowagę mocy, czyli tą zdrową równowagę pomiędzy światłem a mrokiem. Shadows of Starlight to także tytuł nowej komiksowej miniserii z ery Wielkiej Republiki, której pierwszy zeszyt ukazał się dzień po premierze finału Ahsoki. Przypadek? No, raczej nie sądzę. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o analizę finałowego odcinka. Recenzję całego pierwszego sezonu przygotuję oddzielnie i też jeszcze pewnie w tym tygodniu pojawi się ona na kanale. Jak zawsze dajcie znać w komentarzach, co myślicie o najnowszym epizodzie Ahsoki. Jak go oceniacie, czy spełnił wasze oczekiwania, czy też niekoniecznie. Na koniec chciałbym podziękować patronom kanału. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne i za jego sprawą tworzenie nowych treści no jest dla mnie zwyczajnie o wiele prostsze. Jeszcze raz wielkie dzięki za dołożenie przez was cegiełki do powstania zarówno tego, jak i wielu innych materiałów. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu nie ominiecie żaden kolejny materiał.
Do it!
Natomiast jeśli masz takie możliwości i ochotę, to zachęcam do wsparcia Wściekłych Wąsów na platformie Patronite. Bycie patronem nie tylko pomaga rozwijać kanał, ale gwarantuje też różne bonusy. Link do Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby w sumie tyle. Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.